Witamy Was na kanale My Kobietki. Dziękujemy Wam bardzo za wszystkie subskrypcje i komentarze. Jeśli jesteście u nas po raz pierwszy, to oczywiście zachęcamy Was do subskrybowania, żeby być z nami na bieżąco. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłaś, to koniecznie zrób to teraz.
Kochani, dzisiaj skupimy się na spodniach z ekoskóry. Dobrze wiemy, że może nie każda z Was lubi nosić takie spodnie.
No, Ty też nie byłaś przekonana, także...
Tak, dokładnie. Jeszcze do niedawna też nie byłam do końca przekonana co do spodni właśnie z ekoskóry, ale Iwona mnie namówiła i powiem Wam szczerze, że bardzo lubię je nosić. Nawet mamy te spodnie na, na sobie. Są to właśnie spodnie y, moje pierwsze <laughs> z ekoskóry.
No ale są to takie czarne rurki, także wiecie jak to jest, są one dość łatwe do stylizacji.
I praktycznie do wszystkiego nam pasują.
Tak. No i muszę Wam powiedzieć, że takie spodnie dodają takiego pazura stylizacji, także no może warto się właśnie w takie spodnie zaopatrzyć.
I właśnie tym razem zamówiłyśmy również inne fasony, bo ja już od, od dawna tak myślałam sobie właśnie zamówić jakiś taki inny fason.
I inny kolor jakiś.
I, tak, zobaczyć jak właśnie e, będą leżały na mnie. No i właśnie chyba przyszedł ten czas.
Także dzisiaj wszystkie te spodnie sobie z Wami przymierzymy i zobaczymy, jak będą wyglądały na naszych sylwetkach.
Może do niektórych się przekonamy i zostaną już z nami. No zobaczymy. A teraz to już tyle słowem wstępu. I co? Zaczynamy.
Zacznijmy może od moich spodni. Moje spodnie są z Sinsaya. Mam je w rozmiarze M i jak widać rozmiar jest trafiony, bo leżą idealnie. A co do koloru, to nie wiem dlaczego, ale mówię do mamy, mamo, ten kolor mi się kojarzy z taką kawą z dużą ilością mleka.
Jak to się mówi, głodnemu <laughs> zawsze chleb na myśli, to może akurat kawa była ci na myśli.
No nie, tak od razu mi się skojarzyło, mówię, taka, taki kolor takiej kawy z dużą ilością właśnie mleka.
Taki, można powiedzieć, że taki mało spotykany kolor, bo przeważnie takie są kolory karmelowe, beżowe, takie, a ten jest taki, taki nieoczywisty.
Kaki.
Taki nie do końca, można powiedzieć, jaki to kolor.
Bardzo ładny.
<laughs> Bardzo ładny.
<laughs> Bardzo ładny. No i jestem zaskoczona, bo te spodnie są mega wygodne. Ja się czuję w tych spodniach jak w dresie. No są tak wygodne. Z tyłu wyglądają tak. Tutaj mamy takie prowizoryczne kieszonki, a tu mamy takie już zwykłe. I powiem Wam, że co do góry tych spodni, to z początku nie byłam do nich przekonana, bo ja niekoniecznie lubię o właśnie takie zakończenie spodni, taki grzebyk, ale jak je założyłam, to powiem Wam, że nie przeszkadza mi to, bo nie jest on taki wysoki, nie jest taki wysoki, nie sterczy tutaj.
Taki grzebyk. On jest taki delikatny.
W pasie spodnie leżą idealnie, nie są...
Jeszcze ten, jeszcze ten pasek tak fajnie podkreśla talię.
I pasek też jest cały właśnie z ekoskóry, nawet klamerka też tutaj jest Zakończona taką skórą. No i powiem Wam, że są, no tak jak mówiłam, bardzo wygodne. W pasie leżą idealnie, nie są ani za ciasne, ani za luźne.
Z tyłu chyba też się fajnie układają.
No z tyłu też chyba wyglądają ok. Z tyłu się nie widzę, to musisz mi pomóc.
Ładnie. Ładnie, ładnie.
<laughs> Musisz być moimi oczami. Także no jestem zaskoczona miło tymi spodniami, bo no bardzo mi się podobają.
Przejdźmy do moich spodni. Te spodnie są z H and M-u i jak widzicie, są one w czarnym kolorze, są one takie szerokie. I powiem Wam, że takich, takiego właśnie fasonu spodni to się obawiałam, bo zawsze myślałam, że jak są szerokie, to muszą, tak, to muszą nas poszerzyć i wyglądamy w nich okropnie.
To cię poszerzą.
No ale nie do końca tak jest, chociaż powiem Wam, że nie jestem bardzo zadowolona, jak one leżą na mnie, przeważnie z tyłu. No, nie, niezbyt to ładnie wygląda. Ale przejdźmy do samych spodni. Fajne w nich to jest, że mają tu gumę.
Fajnie się dopasują w talii i podkreślą y, talię.
Talię. Mają oczywiście kieszonki. No przede wszystkim taki fason właśnie, y, spodni nam fajnie optycznie wydłuży nogi. To już duży plus za to.
No i jest to zdecydowanie fason dla pań, które uważają, że nie mają do końca idealnych nóg.
O, to, to tak, to dobre.
To dobre.
<laughs> To dobre.
Proste, nic nie widać.
E, także, tak jak już mówiłam, no ja niezbyt się akurat w, ty-, w tym fasonie czuję. I jeszcze dodam, że te spodnie mam w rozmiarze trzydzieści osiem i chyba dobrze trafiłam z rozmiarem, bo jakbym wzięła w swoim rozmiarze, a noszę czterdziestkę, to by były za duże zdecydowanie.
Nie, rozmiar jest idealny, rozmiar jest idealny.
Ale tak jak mówię, te akurat spodnie niekoniecznie dla mnie.
Mam na sobie kolejne spodnie i jak już pewnie zauważyłyście, są one bardzo podobne do tych poprzednich, jednak te są z H and M-u. I co do koloru, są one w takim kolorze kaki.
No raczej bym powiedziała, że to jest taki kolor ciemnoszary albo pod grafit, ale chociażbym stawiała na ciemnoszary.
Śmiesz twierdzić, że się nie znam na kolorach?
No, tak nie do końca, bo nie wiesz jaki.
W każdym bądź razie jest to bardzo ładny kolor. Ale przejdźmy może teraz do rozmiaru, bo zamówiłam te spodnie w rozmiarze czterdzieści, no i niestety są za małe. Także w tych spodniach raczej nie wyjdę nigdzie, gdzie będę musiała siadać.
Także na pewno na, na kawusie do koleżanki nie pójdziesz.
No na pewno nie.
Jeśli chodzi o tył, to te spodnie w porównaniu do tych poprzednich mają zaszewki, a tam miałyśmy takie prowizoryczne kieszonki. Tu z tyłu, w tym miejscu są one na mnie troszeczkę przyciasne, to pewnie widać. No ale tył jest do zaakceptowania, ale niestety no już tutaj z przodu to w tym miejscu...
W tych partiach brzucha, nie?
Tak, no pewnie widać na kamerze, no ale ja przede wszystkim czuję to, że tutaj są troszeczkę za ciasne.
Mi, mi osobiście bardzo się podobają te nogawki, że one są takie właśnie takie proste.
No to na pewno jest y, duży plus tych spodni, bo ta nogawka prezentuje się bardzo ładnie. Także tak jak już mówiłam, no spodnie są bardzo ładne, ale niestety z rozmiarem nie trafiłam.
Przejdźmy do kolejnych moich spodni. Jak możecie zauważyć, Iwona stoi, bo boi się usiąść, żeby jej nie strzeliły spodnie, a są do oddania. A co do tych spodni, to są one z Reserved i mam je w rozmiarze trzydzieści osiem. I one i tak są takie, mi się wydaje, że dość luźne, chociaż trzydzieści osiem rozmiar, ale nie są one takie y, dopasowane, tylko...
No i zobacz, jaka różnica w rozmiarówce, skoro ja mam czterdzieści z H and M-u i są na mnie za małe, a te trzydzieści osiem są na ciebie za duże.
No, no właśnie, nie, nie wiem, od, znaczy może nie są za duże, ale po prostu no czuję tu takie są y, luźne.
Odrobinkę.
Mają tu kieszenie z przodu, tu takie z tyłu prowizoryczne. No powiem Wam, że w tych spodniach bardzo mi się podoba y, kolor. W ogóle y, kolor karmelowy mi się w ubraniach ostatnio jakoś, nie wiem, bardzo podoba. No i te zdecydowanie już tu z tyłu lepiej wyglądają.
No wyglądają dużo lepiej niż te czarne moim zdaniem.
No ja Wam powiem, że w tych spodniach to, jak to się mówi, jestem zakochana. Tu mają takie zaszewki na dole, nie wiem, czy będzie to widać.
Muszę cofnąć się do tyłu.
Takie y, zaszewki tu y, w koło.
Z przodu też.
Takie zaszeweczki, co daje taki właśnie efekt, tak jakby się y, ku dołowi zwężały, tak?
Zwężenia nogawki.
No powiem Wam, że te spodnie według mnie są super. No i nie wiem, czy, czy nie zostaną w mojej szafie.
Mam na sobie kolejną propozycję i tym razem są to spodnie z Reserved. Mam je w rozmiarze trzydzieści osiem i jak widać rozmiar jest w porządku. A co do fasonu, są to spodnie z taką szeroką nogawką, z przeszyciami z przodu. Wydaje mi się, że przez te przeszycia te spodnie są takie bardziej eleganckie.
E, a co do samego fasonu, to jest to idealny fason, tak jak mama mówiła, jeśli chcemy sobie wydłużyć nogi, jeszcze do tego buty w tym samym kolorze i już mamy nogi do, do nieba.
Nogi do nieba.
Także no, e, te spodnie są bardzo fajne. Jeszcze, e, tutaj mamy taki wąski paseczek, dzięki czemu no wydaje mi się, że te spodnie prezentują się troszeczkę jeszcze bardziej ciekawie.
Bardzo, bardzo fajnie wyglądają z tym paskiem właśnie.
Z tyłu są takie gładkie. No te spodnie, muszę Wam powiedzieć, że bardzo mi się podobają i mogę Wam z czystym sumieniem ich polecić. No i nie wiem, czy właśnie te spodnie nie zostaną w mojej szafie.
Czas na kolejną moją propozycję. Te spodnie są z Reserved. I powiem Wam, że właśnie taki fason spodni widziałyśmy z Iwoną na naszej znajomej i one bardzo nam się na niej spodobały, bardzo fajnie wyglądały i między innymi dlatego zamówiłyśmy je, żeby właśnie zobaczyć, jak będą wyglądały na nas, a raczej na mnie, <laughs> bo ja zamówiłam.
To ty zamówiłaś dla siebie.
I powiem Wam, że tak na pierwszy rzut oka, no to te spodnie wyglądają fajnie, przypominają bardzo spodnie dresowe krojem.
No, tylko że z ekoskóry.
Też mają tak, bo często właśnie w spodniach mamy, że mamy tutaj te y, właśnie troczki, którymi sobie tam regulujemy szerokość w pasie. Ale fajne w nich jest to, że mają kieszenie z przodu naszywane na wierzch.
No, te kieszenie zdecydowanie tak rzucają się na pierwszy plan.
Tak, taki, te kieszenie taki fajny efekt robią w tych spodniach. Tył się prezentuje tak. Powiem Wam, że spodnie są na ogół bardzo takie wygodne, nigdzie nie uciskają, nie uwierają, także fajne takie do latania. I nie wiem, czy mówiłam, że mam ich w rozmiarze czterdzieści.
Nie.
To mówię, mam ich w rozmiarze czterdzieści i z rozmiarem myślę, że trafiłam idealnie.
Mamy na sobie już ostatnie propozycje. Tym razem są to spodnie z Reserved i są to rurki. Ja mam na sobie takie rurki w kolorze butelkowej zieleni.
Moje są karmelowe.
Moje mają takie przeszycia, ale inne.
Moje też.
Ale twoje przeszycia są inne. Bo moje są tak jakby zszywane do środka, a ty masz tak na jedną stronę, na zewnątrz.
Na zewnątrz.
I moje spodnie są tutaj, e, zapinane na dwa zatrzaski i na suwak.
A moje są na gumce, bo nie mają żadnego suwaka, tylko są na gumce. I powiem Wam, że mam je w rozmiarze czterdzieści i niestety, ale są na mnie za duże. Wszędzie mi wiszą.
No i one się jeszcze pewnie troszeczkę rozbiją, bo
No na, pe- na pewno takie spodnie się właśnie lubi, lubią jeszcze rozbić.
troszeczkę rozbić.
Także jak widzicie, no dosłownie wszędzie są na mnie Za szerokie, tak, i tu w nogach, i, i, w, i tu.
I w nogach. No ale kolor mają bardzo ładny, taki karmelowy.
No kolor tak, karmelowy, no to już mówiłam, że karmelowy <laughs> kolor to jak najbardziej u mnie na plus. No ale niestety mówię, czterdzie-, mam rozmiar czterdzieści i są no całkiem za, za szerokie.
No moje są w rozmiarze trzydzieści osiem i są dobre. Z tyłu tutaj mamy prowizoryczne kieszonki, tak? Dobrze?
Tak.
<laughs> Mówię moje, czy dobrze nie widziałam. No wydaje mi się, że...
A u mnie są, u mnie są gładkie. Bez żadnych kieszonek.
No i wydaje mi się, że... Nie, no te rurki są fajne, chociaż ja wiem, no... Co do rozmiaru niby okej, ale...
Ogólnie, y, wszystkie spodnie z, z ekoskóry, one się będą nam marszyć, one nie będą leżały idealnie, że będą dopasowane, tylko zawsze gdzieś tam się na pewno będą marszczyły.
Albo gdzieś tam na nogawce, albo gdzieś tu przy kolanach.
Albo tam pod kolan, tak, tu z tyłu, y, pod kolanami, one zawsze gdzieś tam się marszczą. No i nie ukrywajmy, że w takich spodniach to jednak jeśli ktoś ma ten brzuszek, to podkre-, no, podkreślą takie spodnie. Także na pewno ich nie, ukryje, nie ukryjemy brzucha sobie w takich spodniach. No to jest właśnie ten minus takich spodni. To już wszystko, co chciałyśmy Wam pokazać w tym odcinku. Jeśli chcecie, to oczywiście piszcie w komentarzach, które spodnie Wam najbardziej przypadły do gustu.
No mi chyba najbardziej e, z tych moich propozycji podobały się te pierwsze i te takie szerokie, e, jasne.
Jasne.
Chyba najbardziej się, e, najlepiej się w tych czułam.
No mi zdecydowanie, y, podobają się te karmelowe. Bo co do reszty to tak mieszane mam uczucia.
No chyba i chyba w tych e, najlepiej wyglądałaś też.
Tak, także ja stawiam na te karmelowe.
Także jeśli dzisiejszy filmik Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. Tak jak już mówiłyśmy, nie zapominajcie o subskrybowaniu naszego kanału i do zobaczenia w kolejnym odcinku.